Ale Twitch też chyba coś tam działa z Partnerem Plus. Gdzieś widziałem w sieci jakieś info. Partner Plus program. Wtedy zasoby jest 70% do 30%. Ograniczenie do 100 tysięcy dolarów miesięcznie, rocznie. Partnerzy muszą mieć 350 zrekrutowanych subskrybentów przez 3 miesiące z rzędu. Jak z tego, co słyszałem, to rozumiem, to się liczą tylko i wyłącznie subskrybenci, którzy płacą normalnie, czyli nie jest to liczony Prime, nie jest to liczony gift sub, czyli Twitch TV, ojeju, panel kontrolny, analiza, opis. Kliknijmy sobie może maj. Tu mi się udało zapłacić za dużo rzeczy, ale podatek będę płacił dopiero za miesiąc. Maj. Cały maj. Subskrypcje 377. Da się znaleźć subskrypcje tylko zwykłe? Kiedyś było coś takiego, ale teraz chyba nie ma. Trzeba by policzyć, że tutaj jest jedna, tu są trzy, to masz 4, 13, 16, 18, 28, 31, 35, 36, 41, 45, 51, 52, 54, 57, 59, 60, 61, 64, 65, 70, 73, 75, 77, 79, 80, 81. No. To ja mam płatnych subskrybentów 81. 300 wymaganych z kolejnych 3 miesięcy. I to był maj, który był chyba najlepszym miesiącem od grudnia.